Dobra, udawałem kurwa bota. On się zatrzymał na tamtych domkach jak coś.
Enemies ahead!
Dupa, on tam pojechał.
Marked a location.
Te, to tam fiut jakiś bał się.
Chodźcie do tego dropa.
Let's go!
Dobra, to ty idź go obczajamy, tu osłaniamy.
No, sam mam iść.
Jest, jedzie, jedzie ten typ chyba.
Watch out!
Tam, tam gdzieś jechał, w naszą stronę tak się kierował.
Watch out!
Ja widziałem, jakby je... jest ten chuj. Tu.
Watch out!
To dawajcie.
Dobra. Ja tam go nakieruję, bo on mnie praktycznie nie trafił. Tu jest za tym drzewem jak coś.
Form up on me. Marked a location.
Za którym?
Watch out!
To kurwa gdzie?
Tam polecił za te.
Watch out!
Jest typ, z jeden zabity. Przy mnie byli.
O kurwa.
Help!
Ha!
Pomóż ktoś.
Dwóch zabitych.
Help!
O, dobra, dzięki. Mam, mam.
Ej, smoke!
Watch out! Okay.
I typ jest. Dwóch.
Plecy, kurwa.
Shit, ej, no dwóch typów.
Widzę, widzę, czekaj.
Nie, Bartek, nie podchodź im tam.
Shit. Kur...
Watch out!
Przy mnie jest dwóch. Przy mnie jest dwóch. Dwóch tam jest, albo i nawet więcej. Czterech jest, cała drużyna. Dobrze, witaminka, dojeżdżaj. Dojeżdżaj. Dobrze. Dobrze, masno.
Excellent work. Kurde, ja żem tak zajebał.
<laughs>
Witaminka.
Ja tak się patrzę na ciebie i nagle mu się amunicja kończy.
O, nie.